Daj Bajkę zaprasza do wysłuchania wierszyka Pszczoła autorstwa Karoliny Bielawskiej. Czyta Karolina Bielawska. Lata w lato pszczoła mała. Pewnie znów się nie wyspała. Bzyczy, buczy coś pod nosem, patrzy na świat lewym skosem. Mama piszczy, tata macha, ona nie ma jednak stracha. Dziw ją bierze całkiem duży. Chce się napić z tej kałuży. Babka sunie w nią szmateczką, dziadek kijem i laseczką. Małe dzieci w szał wpadają, śliwki, wiśnie z drzew spadają. Lata w lato pszczoła mała znowu picia nie dostała. Coraz trudniej jej w naturze. Ludzie mają dziwne buzie. Jedzą, piją, wciąż się śmieją, a przed pszczółką szybko wieją. Taka smutna ta historia. Ktoś zaśpiewa, ale gloria. Pszczółka lecieć już nie może. Odpoczywa przy oborze. Mała Stasia, mądre dziewczę, wzięła korek, tu już streszczę. Położyła przy pszczółeczce, jak przy dobrej psiapsiółeczce. Teraz owad słaby, lichy, pije wodę ze swej michy. Kibicuje jej dziecina. Pij te krople, owadzina! I wtem raptem sił nabiera, skrzydełeczka rozpościera. Lata w lato pszczoła mała znowu cudu dokonała. Dziękujemy Wam za spędzony z nami czas. Po wysłuchaniu zapraszamy chętnych na nasz Instagram Daj Bajkę, gdzie przygotowane są ciekawe informacje i ćwiczenia.